Szybki szorcik z prezentacją szuflad od Qbricka. Mamy system Qbrick wersja Pro Drawers w wersji 3-szufladowej i 2-szufladowej. Kolor czerwony zawsze ekspert. Ekspert oznacza, że jest wyposażony w kubełki. Kolor czarny występuje w wersji Expert, jak i w wersji Basic. Basic to będzie ta sama skrzynka co Expert, tylko bez tych kubełków w środku, z przegrodami. We wszystkich skrzyniach jest możliwość demontażu, wyciągnięcia wszystkich kubełków oraz przegród, więc to jest fajne. Mocne, bardzo wytrzymałe metalowe zawiasy. I to naprawdę fajnie chodzi. Tak. Takie drobnostki tu z przodu, miejsce na opisy. Kolor czarny, kolor czerwony, oba dostępne. Inserty, wersja 2.0, czyli miejsce do zamontowania modyfikacji od Qbricka w wersji czarnej. Nie ma tych insertów, jest tylko miejsce, żeby sobie samemu to zamontować. Takie są różnice.